Dawno, dawno temu w gęstym lesie żyła ciężarna sarna. Zbliżał się czas porodu, a ona odczuwała coraz silniejsze bóle. Był wieczór, a las spowijały czarne chmury, które przyniosły ze sobą burzę. Nagle uderzenie pioruna wznieciło pożar, zmuszając sarnę do ucieczki i poszukiwania bezpiecznego miejsca, gdzie mogłaby urodzić swoje młode. Błądząc po lesie, dotarła nad brzeg rzeki. Pragnęła ugasić pragnienie i choć na chwilę uspokoić swoje nerwy. Gdy spojrzała na swoje odbicie w wodzie, widziała tylko lęk i przerażenie. Jej dom płonął, a poród był nieunikniony. Jakby tego było mało, usłyszała szelest w pobliskich krzakach. Z trwogą uniosła głowę i spojrzała w lewo. Szybko dostrzegła ukrywającego się za krzakami myśliwego, który właśnie ładował swoją dubeltówkę. Przerażona, gotowa do ucieczki, zerknęła na prawo, lecz tam, ukryty w gęstwinie, czekał na nią wygłodniały wilk. Sytuacja wydawała się beznadziejna. Z jednej strony myśliwy, z drugiej wilk, za plecami płonący las, a z przodu rwąca rzeka, zbyt głęboka i wartka, by móc ją przepłynąć. Śmierć zdawała się nieunikniona. Sarna rozważała różne możliwości, ale żadna nie dawała jej nadziei na ucieczkę. W końcu zrezygnowana pomyślała, że skoro nie ma już dla niej ratunku, to nie powinna bać się śmierci, ale stawić jej czoła z godnością. Uspokoiła się, przestała się bać i zaczęła pić wodę. Starała się myśleć pozytywnie. Widząc, że zwierzę spokojnie pije wodę, myśliwy uśmiechnął się pewny swego i położył palec na spuście. Już go naciskał, lecz wtem na niebie rozległ się potężny grzmot, a błyskawica przecięła niebo. Myśliwy przerażony drgnął i chybił. Pocisk przeleciał tuż nad uchem sarny, godząc wilka, który ranny natychmiast rzucił się na myśliwego. W obliczu zagrożenia myśliwy zaczął uciekać, a wilk ruszył za nim w pogoń. W międzyczasie deszcz rozpadał się na dobre, gasząc pożar. Sarna nieśmiało podniosła głowę i zauważyła, że nie ma już ani myśliwego, ani wilka, a las przestał płonąć. Nie tracąc ani chwili, ruszyła w bezpieczne miejsce, gdzie mogła w spokoju urodzić. Ta historia pokazuje, że w życiu bywają momenty, gdy jesteśmy otoczeni przez trudności z każdej strony, a wyjście z sytuacji wydaje się niemożliwe. W takich chwilach nie powinniśmy tracić odwagi. Bez względu na to, jak trudne wydają się nasze problemy, nigdy nie powinniśmy się poddawać. Zamiast tego warto stawić im czoła z odwagą i pozytywnym nastawieniem. Gdy mamy nadzieję i wiarę w siebie, wszystko staje się możliwe.
Teraz zapraszam Cię na cytaty, które pomogą Ci zwalczyć Twoje wewnętrzne lęki i dodadzą Ci odwagi w chwilach zwątpienia. To cytaty indyjskiego nauczyciela duchowego Osho. Pochodzą z książki Odwaga, radość niebezpiecznego życia.
Strach nie jest niczym innym jak tylko brakiem miłości. Działaj miłością, zapomnij o strachu. Jeśli umiesz kochać, strach ginie. Jeśli głęboko kochasz, nie ma strachu. Strach jest negacją i brakiem. Trzeba to głęboko zrozumieć. Jeśli to ci umknie, nigdy nie pojmiesz istoty strachu. On jest jak ciemność. Ciemność nie istnieje, tylko wydaje się, że jest. Właściwie jest jednak po prostu brakiem światła. To światło istnieje. Usuń je, a w tym miejscu pojawi się ciemność. Strach zabija, chce zabijać. Strach jest energią destrukcyjną, miłość twórczą. Gdy kochasz, chcesz tworzyć. Możesz chcieć śpiewać piosenki albo malować, albo pisać wiersze, ale nie chwycisz bagnetu czy bomby atomowej i nie pośpieszysz, by zabijać nieznanych ci ludzi, którzy niczego ci nie zrobili, którzy są dla ciebie tak samo obcy jak ty dla nich. Świat porzuci wojny tylko wtedy, gdy znów pojawi się w nim miłość. Miłość nie jest związkiem z kimś. Miłość to stan istnienia. Nie ma ona nic wspólnego z żadnym innym człowiekiem. Nie jesteś zakochany, jesteś miłością. Oczywiście, gdy człowiek jest miłością, staje się zakochany, ale jest to tylko rezultat, produkt uboczny, a nie źródło. Źródłem jest to, że człowiek jest miłością. Kto może być miłością? Jeśli nie wiesz, kim jesteś, to nie możesz być miłością. Będziesz strachem. Strach to całkowite przeciwieństwo miłości. Pamiętaj, przeciwieństwem miłości nie jest nienawiść, jak wydaje się wielu ludziom. Nienawiść to miłość na wspak, nie przeciwieństwo miłości. Prawdziwym przeciwieństwem miłości jest strach. W miłości człowiek się rozwija, w strachu kurczy. W strachu człowiek zamyka się, w miłości otwiera. W strachu człowiek wątpi, w miłości ufa. W strachu człowiek zostawiony jest sam sobie. W miłości rozpływa się, nie rozmyśla o samotności. Gdy nie ma człowieka, nie może czuć się samotny. Wtedy te drzewa i ptaki, chmury, słońce i gwiazdy są w tobie. Miłość jest wtedy, gdy poznasz swoje wewnętrzne niebo.
Ludzie, którzy się boją, to ci sami ludzie, którzy są zdolni do ogromnej miłości. Strach to jej negatywna postać. Jeśli człowiek nie pozwala płynąć miłości, zamienia się ona w strach. Jeśli miłość może płynąć swobodnie, strach znika. Dlatego strach zanika jedynie w chwilach wypełnionych miłością. Pewien chłopiec ciągle drapał się po głowie. Jego ojciec spojrzał na niego pewnego dnia i spytał: Synu, dlaczego stale drapiesz się w głowę? Hm, odpowiedział chłopak. Chyba dlatego, że jestem jedyną osobą, która wie, że ona mnie swędzi. To właśnie zmysł wewnętrzny. Tylko ty wiesz, nikt inny. Nie można tego zaobserwować z zewnątrz. Gdy boli cię głowa, tylko ty o tym wiesz. Nie możesz tego nikomu udowodnić. Kiedy jesteś szczęśliwy, tylko ty to odczuwasz, nikt inny. Nie możesz tego położyć na stole, aby zostało zbadane, pokrojone, zanalizowane przez wszystkich. W istocie sam zmysł wewnętrzny jest do tego stopnia wewnętrzny, że nie możesz udowodnić jego istnienia. Dlatego nauka neguje jego istnienie, choć negacja ta jest sprzeczna z naturą ludzką. Nawet naukowiec wie, że gdy czuje miłość, jest to zjawisko wewnętrzne. Coś tam jest. Nie jest to rzecz ani przedmiot i nie jest możliwe pokazanie tego innym, a mimo to istnieje. Zmysł wewnętrzny ma swój własny sposób postrzegania, ale przez akademicką edukację ludzie zatracili zaufanie do takiej oceny. Do tego stopnia polegają na zdaniu innych, że jeśli ktoś powie, wyglądasz na szczęśliwego, zaczynają czuć się szczęśliwi. Podobnie jeśli dwadzieścia osób postanowi cię unieszczęśliwić, uda im się to. Wystarczy, że będą powtarzać przez cały dzień, gdy tylko się na ciebie natkną, wyglądasz na nieszczęśliwego, na bardzo smutnego. Co się stało? Ktoś umarł? Zaczniesz podejrzewać, że skoro tylu ludzi mówi, że jesteś nieszczęśliwy, to pewnie mają rację. Polegasz na opiniach innych od tak dawna, że zgubiłeś wszystkie ślady wewnętrznego zmysłu. Musisz go na nowo odkryć, ponieważ wszystko, co jest piękne, wszystko, co jest dobre, wszystko, co jest boskie, można poczuć jedynie dzięki niemu. Bycie niedopasowanym nie ma nic wspólnego z byciem egoistą. Jeśli jesteś egoistą, prędzej czy później pójdziesz na kompromis. Gdy tylko znajdziesz grupę, społeczność, kraj, który pomoże ci być jeszcze większym egoistą, natychmiast dopasujesz się do nich. Prawdziwa osoba nieprzystosowana jest skromna, nikt nie może nią zawładnąć. Jest wolna, ponieważ uwolniła się od ego.
Odważni pędzą na złamanie karku. Poszukują niebezpieczeństwa. Ich życiowa filozofia nie ma nic wspólnego z podejściem firm ubezpieczeniowych. To filozofia himalaistów, lotników, surferów. A surfują nie tylko w morzach zewnętrznych, ale także po oceanach ukrytych we wnętrzu nich samych. Nie wspinają się jedynie w Alpach czy Himalajach, zdobywają najwyższe szczyty w sobie. Na świecie są tylko dwa typy ludzi. Jedni dążący do wygody, poszukujący śmierci, zmierzający do komfortowego grobu, i drudzy, którzy chcą żyć. Ci ostatni wybierają ryzyko, ponieważ tylko dzięki niemu życie kwitnie. Gdy mówię, żebyś żył ryzykownie, nie mam na myśli po prostu ryzyka fizycznego, ale psychiczne, a w końcu duchowe. Religijność jest duchowym ryzykiem. Dociera ona do tak wysokich pułapów, że być może nie ma już z nich powrotu. Człowiek może zmarnować swoje życie dla zwykłych, doczesnych spraw. Bycie uduchowionym oznacza zrozumienie, że te malutkie rzeczy nie mają większego znaczenia. Nie mówię, że zupełnie nie mają znaczenia. Mają pewien sens, pewne znaczenie, ale nie tak duże, jak ci się wydaje. Pieniądze są potrzebne. Są potrzebą, ale nie są i nie mogą być celem. Dom jest potrzebny. Oczywiście. Jest konieczny. Nie jestem ascetą i nie namawiam, żebyście zburzyli swoje domy i uciekli w Himalaje. Dom jest potrzebny, ale ma służyć tobie. Nie zrozum tego źle. Gdy obserwuję ludzi, widzę, że wszystko przewróciło się do góry nogami. Żyją tak, jakby to dom ich potrzebował. Pracują na potrzeby domu, żyją tak, jakby zaspokajali potrzeby swoich kont w banku. Po prostu zbierają pieniądze, a potem umierają. Zresztą nigdy nie zaczęli życia. Ani przez chwilę nie doświadczyli pulsowania mocy życia. Byli uwięzieni w bezpieczeństwie, w rutynie, w szacunku. To naturalne, że tacy ludzie odczuwają nudę. Przychodzą do mnie i mówią, że są znudzeni. Mówią, że są zmęczeni, że utknęli i nie wiedzą, co mogą z tym zrobić. Wydaje im się, że dzięki powtarzaniu jakiejś mantry znów ożyją. A to nie takie proste. Będą musieli zmienić cały wzorzec swojego życia.
Ego otacza cię jak mur. Wmawia ci, że będzie cię chronić. To jego sposób uwodzenia. Powtarza. Jeśli mnie zabraknie, będziesz bezbronny, podatny na ciosy, ryzyko jest zbyt wielkie. Pozwól mi cię bronić. Pozwól się otoczyć. Owszem, ego daje pewną ochronę, ale ten mur jednocześnie cię więzi. Gdyby nie ta odrobina poczucia bezpieczeństwa, nikt nie zgodziłby się na cierpienia związane z istnieniem ego. Jakąś ochronę więc daje i możesz się dzięki temu obronić przed wrogiem, lecz z czasem zaczynasz bronić się również przed przyjaciółmi. Ego nie pozwala ci być prawdziwym, zmusza cię, abyś udawał. Ego jest kłamstwem, ale decyzja leży w twoich rękach. Podjęcie jej wymaga ogromnej odwagi, ponieważ wszystko, co w sobie pielęgnowałeś do tej pory, zostanie zniszczone. Cała twoja przeszłość zostanie roztrzaskana. Ty zostaniesz zniszczony. Będziesz istniał, ale nie będziesz tą samą osobą. Pojawi się w tobie nowy byt, świeży, nieskażony przeszłością. Wtedy mur zniknie, a ty będziesz widział nieograniczoną nieskończoność. Jest wiele strachów, ale generalnie to tylko różne odmiany jednego strachu, gałęzie tego samego drzewa. Drzewem tym jest śmierć. Możesz nie być świadomy, że twój lęk ma związek ze śmiercią, ale każdy strach ma z nią związek. Strach jest tylko cieniem. Śmierć jest kwantowym skokiem z jednego ciała, z jednej formy w kolejną, ale nie jest twoim końcem. Nigdy się nie narodziłeś i nigdy nie umrzesz. Zawsze tu jesteś. Formy pojawiają się i znikają, a rzeka życia płynie nadal. Dopóki tego nie doświadczysz, strach przed śmiercią cię nie opuści. Jedynie medytacja, tylko medytacja może ci pomóc. Odwaga to przeciwieństwo strachu. Zawsze bądź gotów porzucić znane. To więcej niż tylko chcieć porzucić. Nie czekaj, aż dojrzeje. Po prostu zmień to na nowe. Jego nowość, świeżość są tak nęcące, tak przejawia się odwaga. Każdy odczuwa lęk i powinien odczuwać. Życie jest takie, że powinien. Ludzie, którzy pokonali swoje lęki, nie osiągnęli tego przez stanie się śmiałkami. Śmiałek jedynie blokuje strach. Nie znaczy to, że go nie odczuwa. Przestać odczuwać strach znaczy zaakceptować swoje lęki. Nie jest to kwestia brawury. To po prostu umiejętność spojrzenia na realia życia i dostrzeżenia, że lęki te są naturalne. Trzeba się na nie zgodzić.
Strach i wina nie są tym samym. Jeśli zaakceptujesz swoje lęki, poczujesz się wolny. Natomiast strach zduszony, odrzucony, przeklęty przez ciebie, wywołuje poczucie winy. Jeżeli zrozumiesz, że strach jest elementem każdej sytuacji, jest on częściowo obecny w każdej sytuacji. Człowiek jest częścią, maleńką, drobniutką cząsteczką, a cała reszta to ogromny ocean. Sama myśl o tym wywołuje drżenie. Mogę się zagubić, zatrze się moja indywidualność. To strach przed śmiercią. Wszystkie lęki tak naprawdę dotyczą śmierci. Strach przed śmiercią jest strachem przed unicestwieniem. To naturalne, że człowiek drży, boi się. Jeżeli zgodzisz się na to, jeśli pojmiesz, że życie jest właśnie takie, jeśli całkowicie to zaakceptujesz, drżenie natychmiast ustąpi. A strach? Energia, która zamieniała się w strach, rozpręży się i zamieni w wolność. Wtedy pojmiesz, że nawet jeśli kropla zniknie w oceanie, to przecież będzie tam nadal, stanie się oceanem. Wtedy także śmierć staje się nirwaną i już nie boisz się unicestwienia. Dzięki temu zaczynasz pojmować słowa Jezusa. Kto by się starał życie swe zachować, utraci je, a kto je zatraci, uchowa je. Słowa mają moc. Subskrybuj nasz kanał, korzystaj z mocy słów, zmieniaj swoje życie. Który cytat podobał Ci się najbardziej? Napisz w komentarzu. A teraz zdecyduj, kogo chcesz oglądać dalej. Cytaty Anthony'ego de Mello czy cytaty Paramahansy Yoganandy.